Szanowni Państwo, Kraków Grzegórzki, Kraków Zabłocie stoi na torze trzecim, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie jedenastej szesnaście. Kraków Zabłocie odjedzie z toru trzeciego, przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Odjedzie z toru pierwszego, przy peronie trzecim.
Wyjeżdża pociąg Regio do stacji Kielce.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu.
Wjeżdża E D dwieście pięćdziesiąt Dziobak z pociągiem Express Intercity Premium opóźnionym dwanaście minut relacji E P zero dziewięć, prawdopodobnie z pociągiem Intercity Sukiennice do stacji Poznań Główny.
Pociąg Intercity Kołobrzeg do stacji Olsztyn Główny. Gliwice, Kędzierzyn-Koźle, Hala Główna, wjedzie na tor drugi, przy peronie trzecim.
S K A.
Wagonek numer dwieście czterdzieści cztery czterdzieści siedem. Kraków Łagiewniki, Kraków Swoszowice, Kraków Sidzina, odjedzie z toru dziewiątego, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować. Pociąg Intercity Kołobrzeg do stacji Olsztyn Główny.
Odjazd pociągu Intercity Galicja do stacji Berlin Hauptbahnhof.
Pociąg Regio K trzy ze stacji Kraków Płaszów do stacji Katowice Zmiany.
Wjeżdża pociąg Intercity Kazimierz ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Kraków.
Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Odjazd pociągu Intercity Mechhofer do stacji Przemyśl Główny E P zero dziewięć zero trzydzieści
Życzymy Państwu przyjemnej. Pociąg T L K Małopolska do stacji Krynica Zdrój. Planowy odjazd o godzinie dwunastej dwadzieścia osiem odjedzie z opóźnieniem około. Pociąg Intercity Szkoda ze stacji Przemyśl Główny do stacji Moskwa. Planowy przyjazd o godzinie dwunastej. Osobowy Kolei Małopolskich S K A jeden ze stacji Kraków Lotnisko do stacji Wieliczka Rynek Kopalni przez stację
pięćdziesiąt siedem Sport jako
Skawina, Franciszów, Łęcze, Kalwaria Zebrzydowska, Lanckoronae. Odjazd pociągu o godzinie dwunastej pięćdziesiąt
E D siedemdziesiąt sześć Edyta Morcinek do Lublina. E P zero dziewięć zero dwadzieścia jeden. Śpieszmy się je fotografować i nagrywać, bo niedługo ta seria zniknie z naszych torów.
Wagonu numer czternaście.
Ja wracam na postój i do...
Rynek Kopalnia.
Opóźniona Małopolska do Krynicy.
Kraków Grzegórzki, Kraków Zabłocie, Kraków Płaszów, Kraków.
E P zero siedem dziesięć dwadzieścia siedem.